Słuchajcie, to się nazywa postęp. 966. Chrzest Polski. E 1650. Mąka świerszczowa. E 1700. Sproszkowane larwy mącznika. Czy przy zakupie kajzerki z Lidla lub Biedronki, ewentualnie Piotrusia, Dino czy innego centrum, będziemy mieli możliwość weryfikacji składu pysznej bułeczki lub chlebka, prawda? Dla kolegi pytam. Słuchajcie, mafia globalistów w służbie naszemu podniebieniu. Mamy żreć robale, świadomie lub nieświadomie, w całości lub w postaci proszku. Tak nam dopomóż, Urszulo von der Pfizer.